Dzień dobry moi drodzy, w tym odcinku pokażę, jak prawidłowo zrobić mieszankę ziołową na trawienie, ale nie tylko, bo zestaw tych ziół, które tutaj przygotowałem, one będą działać ze sobą synergicznie, więc będą też działać w kierunku wielu zaburzeń takich okołotrawiennych, na przykład będą działać na pasożyty, na ból w układzie pokarmowym, na krwawienia oraz na stres, lęki, takie przewlekłe zdenerwowanie i rozdrażnienie. Więc taka mieszanka będzie naprawdę bardzo skuteczną, bardzo skutecznym preparatem. A do niej wybrałem takie zioła jak, no tutaj mam bylicę pospolitą, wrotycz, krwawnik, miętę, akurat mam miętę pieprzową, jasnota purpurowa, tutaj mam kłącze tataraku i korzeń arcydzięgla. Wspólnym mianownikiem dla tych wszystkich ziół jest to, że wspierają procesy trawienia pokarmu, natomiast dobrałem je tak, żeby synergicznie wspierały jeszcze swoje dodatkowe właściwości. Na przykład ziele krwawnika to jest nasze pierwsze zioło, które wykorzystamy sobie na trawienie, bo jego działanie jest bardzo szerokie, jeśli chodzi o układ pokarmowy i jest to zioło, które oczywiście będzie poprawiać trawienie, ale posiada też wiele innych unikalnych właściwości, które mogą być wykorzystane, gdy są zaburzenia trawienia, które nie są spowodowane niewydolnością enzymatyczną organów, tylko na przykład są jakieś krwawienia w żołądku albo w jelitach, przez co organizm, sam ten układ trawienny no jakby zwalnia, wyłącza, żeby się nie wykrwawić. A krwawnik, jak sama nazwa podpowiada, działa przeciwkrwotocznie, więc będzie pełnił funkcje naprawcze w ob-, w obrębie krwawiących miejsc oraz funkcje ochronne pod postacią dezynfekcji no, przewodu pokarmowego, bo działa przeciwgrzybiczo i przeciwbakteryjnie. Wrotycz w takiej mieszance będzie działać synergicznie na trawienie, pobudzając wątrobę do wytwarzania i wydzielania żółci, która trawi tłuszcze z pokarmów, oraz żołądek do produkcji soków trawiennych. I te właściwości są charakterystyczne dla wszystkich ziół, natomiast to, co wyróżnia jeszcze wrotycz, to wyjątkowo skuteczne działanie przeciwpasożytnicze. Zaburzenia w układzie pokarmowym mogą być spowodowane przez pasożyty, które zagnieżdżają się w jelitach, a zarówno wrotycz, jak i bylica oraz kłącze tataraku z tej mieszanki działają bardzo skutecznie przeciwpasożytniczo i będą stanowić trzon w naszej jesiennej mieszance na pasożyty. Więc tutaj e, synergia takiej nalewki nie tylko bezpośrednio będzie pobudzać organy do wydzielania soków trawiennych, ale też w taki pośredni sposób będzie pozbywać się no, jednego ze źródeł dolegliwości trawienno-jelitowych, czyli właśnie pasożytów. Kolejnym ziołem, który wybrałem do mieszanki, jest korzeń arcydzięgla. On działa uspokajająco, no i pozwala po, organizmowi usunąć takie objawy wyczerpania nerwowego, no i sprawdzi się dla osób, które odczuwają na przykład brak apetytu albo tracą, tracą ten apetyt, jak się stresują. Arcydzięgiel również pobudza organy do produkcji soków trawiennych, natomiast to, co warto sobie dodać, to, że działa też przeciwbólowo. Zresztą tutaj wrotycz też działa przeciwbólowo, więc będzie zachodzić synergia między tymi ziołami. A dla osób, które mają jakieś na przykład bóle brzucha, skurcze w układzie pokarmowym i dodatkowo ten pokarm zalega, no to arcydzięgiel tutaj będzie super rozwiązaniem.
Jasnota purpurowa również wpływa korzystnie na układ nerwowy, zmniejsza napięcie, zmniejsza lęki i w Akademii już można obejrzeć sobie intrakt, który będzie działał nie tylko korzystnie na trawienie, ale właśnie przede wszystkim no, będzie koił nerwy. A jeśli chodzi o samo trawienie, no to jest to zioło, które szczególnie jest bardzo przydatne, gdy chcemy zwiększyć kwasowość żołądka. Bylica pospolita to jest takie flagowe ziele na problemy w układzie pokarmowym. Przede wszystkim działa żółciopędnie, więc będzie chronić przed kamicą żółciową oraz moczową z uwagi na właściwości moczopędne. No i do tego działa też rozkurczowo, przeciwzapalnie, zwiększa apetyt i przyspiesza trawienie na poziomie żołądka, docelowo zmniejszając w nim P H, więc no, trawienie mięsa i różnego rodzaju białek będzie poprawione. A to jest szczególnie istotne, żeby na tym etapie te białka zostały dobrze porozcinane, bo na kolejnych etapach w układzie trawiennym też czeka te białka dalsza obróbka, dlatego bylica tutaj będzie przeciwdziałać zaleganiu pokarmu w żołądku, no i tym samym będzie uniemożliwiać rozwój chorobotwórczych bakterii, jak chociażby Helicobacter pylori. Po stosowaniu preparatów z bylicy zmniejszają się też gazy i wzdęcia. I co ciekawe, bylica pospolita ma podobne właściwości do bylicy piołun, przy czym ta bylica pospolita jest znacznie bezpieczniejsza i właśnie do tej mieszanki taką Wam polecam. Kłącze tataraku nie jest znane ze swoich właściwości uspokajających, a szkoda, bo warto wiedzieć, że no, uspokaja silniej niż wrzosk, melisa, kawa kawa czy kozłek lekarski, a w układzie pokarmowym działa silnie przeciwgrzybiczo, przeciwbakteryjnie, likwiduje nadmierną fermentację w jelitach, no i działa też przeciwskurczowo, przeciwrobaczo i przeciwbólowo. Więc no, jest to surowiec, który idealnie komponuje się do naszej mieszanki z pozostałymi ziołami. Liść mięty po pierwsze sprawi, że cała mieszanka będzie o wiele lepiej smakować, a do tego mięta też jest ziołem, które zasłynęło, zasłynęło ze swoich właściwości regulujących trawienie oraz uspokajających, ale już nie tak często się mówi, że tylko ekstrakt może mieć realny wpływ na uspokojenie, no bo jest go zwyczajnie bardzo mało, tego olejku w tych liściach. A takie saszetki, co są w sklepach z miętą, no mogą co najwyżej działać jako placebo. My robimy sobie mieszankę na trawienie, więc tutaj wykorzystamy głównie właściwości trawienne, ale też walory smakowe, bo taką mieszankę będziemy stosować kilka razy dziennie, więc lepiej robić to ze smakiem. Można przygotować zarówno wodny, jak i alkoholowy ekstrakt, przy czym alkoholowy będzie o wiele skuteczniejszy i o szerszym zakresie działania. Natomiast takie napary z tych ziół tak około posiłkowo też są mile widziane. Na trawienie będą bardzo dobrze działać, zwłaszcza jak poczujecie taki smak no, tej gorzkiej mieszanki. Znasz już wszystkie najważniejsze metody przygotowania preparatów ziołowych, więc nalewkę robi się w bardzo prosty sposób. Wystarczy wszystkie zioła dokładnie rozdrobnić i połączyć ze sobą w równych proporcjach i zalać alkoholem w ilości jeden do trzech, czyli na sto gram mieszanki ziołowej trzysta mililitrów alkoholu siedemdziesięcioprocentowego. Do przygotowania intraktu musimy wcześniej alkohol doprowadzić do wrzenia i mieszankę zalewamy gorącym alkoholem, przy czym do intraktu polecam świeże zioła.
Napar przygotowuje się również w bardzo prosty sposób. Dwie, trzy łyżeczki zalewamy szklanką wrzątku i odstawiamy na piętnaście minut. Lub można zrobić taki silniejszy odwar, podgrzewając zioła przez dziesięć minut na małym ogniu. Napar można podzielić na trzy części po około siedemdziesiąt mililitrów i wypić tak pięć do piętnastu minut przed jedzeniem, jeśli no, jest na przykład problem z apetytem. Druga część tego naparu do posiłku i tak na trzydzieści minut po posiłku trzecia część. Jeśli stosujesz nalewkę, to tak od piętnastu do dwudziestu kropli do kieliszka i wypij w trakcie posiłku. Tylko no, najlepiej to e, dolać sobie wody do tych kropli. Możesz mieć też takie poczucie, że masz większą ilość energii, ale tak naprawdę to nie jest zasługa działania pobudzającego tych ziół, tylko no, odciążającego układ trawienny. I dzięki temu, że ten pokarm w, w przewodzie pokarmowym będzie się o wiele lepiej trawił, no to Twój organizm nie będzie musiał marnować energii na właśnie na trawienie. Wiesz już, jak zrobić preparat na trawienie, też na wiele innych dolegliwości w układzie pokarmowym właśnie z tych ziół. Dlatego teraz zapraszam Cię do przygotowania i do kolejnego odcinka.